Jutro jest zaledwie rumieniec, za to
Przynajmniej ma mały cooldown. To prawda, to prawda. <laughs> Jak, jak zmisuję, to pół biedy. Bo za chwilę będę miał znowu. Mm. No słuchaj, jak, jak wypadnie Aurelion mi, to ci dam. Ale faktycznie ani jednego Aureliona jeszcze nie widzieliśmy. <laughs> Warwick co drugi mecz, Boże, tak. Ja w sumie póki co gram spoko czempionami. Przynajmniej dla mnie spoko. Nie grałem żadną postacią, którą jakoś tam bardzo bym nie chciał.
Wiedza rozświetla właściwą drogę.
Także git. Och, nie złapałem nikogo. Oho! Myślałem, że ten Blitzcrank mi przyciągnie. Dobra, ale my też mamy jakiegoś hooka. Jakiegoś. Tego. O nie, ten Yasuo będzie mnie wkurzał. Tymi swoimi e, ścianami. Omg, nice. O, złapałem. Hmm. Szkoda. Ale dobra, w ogóle jak mamy Pyke'a w teamie, to, to jesteśmy na dobrej drodze do wygrania. Pyke jest mega mocny na Aramie. Ogólnie Pyke jest mega mocny, ale na Aramie to... No nie wierzę w tego Yasuo. Mam nadzieję, że mój ult się nie liczy do tej tarczy. Myślałem, że tego killa to ja dostanę. Dobra. Builduję coś, kogoś. Oj. Dobra. O! Z autoataku ją wziąłem, nice. Dobra, mam go. Jest z autoataku. Nie wierzę w tego Yasuo znowu. Ja potrzebuję manę. Nie przestraszyłem się, chociaż nie patrzyłem. <laughs> Boże, ale, ale głośno po uszach mi poszło. O, przechodzi przez Raxuo, super. Super, bardzo mnie to cieszy. Nie! Dobra, splashowałem się, ale on chyba miniona przyciągnął, więc w sumie nie musiałem się flashować, ale było silniejsze ode mnie. O, mam Miss Fortune, znaczy tą, y, Cassiopeję. Dobra, zawsze trochę damage'a spoko.
Nigdy się nie poddawaj.
O, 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 o. Dobra, on chyba tylko mnie straszył. O, spoko. Manę ktoś nam odnowił. Po heala idziemy? No w sumie ja mam full H P, ale <laughs> zawsze trochę many się przyda. trzydzieści many? Spoko. Pół darmowej tarczy. O. O, o. O, złapałem. Mm. Boże, ta tarcza jego, nie wytrzymiem. Chyba mam ulta.
O! Dobra, jeszcze... O, dobra, zabiliśmy ją. Jeszcze nie mam aż takiego dużego damage'u, ale później będę one-shotować pewnie taką Cassiopeję. O my w ogóle jakie staty? trzy pięć? Znaczy trzy zero pięć? Smurf. O, zbiłem mu tarczę, nice. A to pewnie klon. Tak myślałem. Za łatwo się dał złapać. O, jak nie, jak nie chciał wejść do tego mojego E. Czekał po prostu, aż go zabiją. Byle, byle nie wejść w moje E. Dawaj tą Cassiopeję, nice. Trzymam ją. Że ten Yasuo... Nie, wytry nie wytrzymam. O nie. Aj go nie dobił. A? Tego Yasuo chcę... Mm. Myślałem, że złapię. Ale pewnie bym go nie zabił nawet na ulta. O! Mam cię! Dobra, Blitzcrank umarł i Cassiopeia dostała duży damage. Myślałem, że się we mnie zultuje. A? Robimy to. O! Yasuo! Tak! Nie zdążył zultować. Nice. Zosia, dzień dobry. <laughs> Witam. Lek, lekko się... Nawet może nie wzdrygnąłem, ale poczułem, poczułem taką drgawkę <laughs> od tego alerta. To jest śmieszne, że inne alerty mnie lekko y, przestraszywują, <laughs> że tak powiem, a G F A to już w ogóle, w ogóle wrażenia nie robi.
Będę siłą rozświetlającą świat.
Boże, jeszcze ani razu nie umarłem, nice. Czyżby Rabadona pierwszego miał kupić? Nie. Tylko powiedziałem, że jeszcze ani razu nie umarłem. I od razu. Ach. No nic. Omega, jaką dobrą herbatkę mam. O nie, już nie mam wszystkich asyst. Ale lipa. Dobra, ja chcę asysty. Proszę zostawić mnie na asysty. Ech. No nie zabiłem go, ale damage mu jakiś tam wbiłem. czterdzieści sekund cooldown, no to nie tak dużo. Jak na pierwszy level ulta. Nie spoko. Porobię go. Tak! Mam Yasuo! Git. Elegancko.
Dobra, nice. Złapię coś? Nie. A tam? Nic. Dobra, nice. O, shielduję, shielduję coś, co mogę. Trzymam Blitzcranka. Dobra. O! Myślałem, że go tam uratuję trochę, ale się nie udało. O! Dobra, ładny damage tam wrzucam im. Ach, nic nie trafiłem. O, ale Shaco trafiłem. A, myślałem, że go uda się uratować. O! O, Shaco odskoczył. Prawie ładny ult by był. O, shielduję. Hmm, myślałem, że ja dostanę killa. Mech. O! Może. Trochę mnie zbejtował ten klon. Dobra, ale mam tego chociaż. Kurde, sześć jeden trzynaście, ale pro. Ale Lux to, to, to nie trudno mieć takie staty w sumie. Wejdzie ktoś? A, myślałem, że ktoś wszedł.
Ograniczać się do jednego żywiołu.
Ech, te pacynki. O, Yasuo dostał jeszcze trochę damage'u, nice. Ech, myślałem, że ta Cassiopeia będzie wchodzić w taki. O, znowu trafiłem, nice. Tak myślałem, że go zultuję. Dobra, on nie żyje. O nie, wiedziałem. Dobra, ten Olaf mnie porobił. W sumie Zonia by się przydała chyba. Ja chyba pójdę od razu po Zonię na tego Yasuo i Olafa. Zonia w sumie daje dużo A P. O kurde, sto dwadzieścia to jeszcze więcej niż myślałem. Myślałem, że sto daje. Zonia to jest, to jest mocny item w sumie. pięćdziesiąt armorów też? Dobra, Zonia będzie git. Zonia git, a później albo to nakryta, albo Rabadon. Jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, jak, jak z Goldem będę. Dobra, zaraz mam ulta znowu.
Pomknął mi się palec.
Mhm. O nie. Szlak. Dobra, ale oni są wszyscy na low prawie. Mg, myślałem, że to dwa trupy moje będą. <gasps> Dobra. O, ten sfleszował się od niego. O, porobi go? Tarczuję. O, trafiłem go! Mam! O M G! Ale pro. X D w tagach. <laughs> Mnie mi też, w sensie bardzo mnie śmieszyło to, jak to dodałem. <laughs> Boże. Bo ja jestem taki śmieszny. <laughs> Dobra, ale pół H P mu zeszło. Nice. O! Dobra, uciekłem temu Blitzcrankowi. To jest nieźle. Ach, tą Cassiopeję próbowałem złapać. Dobra. Zaraz mam ulta w sumie znowu. X D D D. <laughs> O, o. Wiedziałem, że we mnie. O! Dobra, Blitzcrank dostał. Zaraz be- może będę próbować ultę, by kogoś trafić.
Ciągle tak mało.
Oho! O! <gasps> Myślałem, że mnie zabije. Muszę pamiętać, że mam tą zonię. I pyk! O, dostała tarczę z tego Archanioła. Kawałek tej, tej tarczy go uratował. Ten Shaco po mnie idzie. Ciekawe, czy to jest klon, czy nie. Tak, to był klon. Sorry. O, mega Shaco. Nie. To wie, wiedziałem, że mam tą zonię, ale w sumie nie chciałem jej klikać, bo w sumie mam dużo golda. W sumie zbuduję najpierw to na kryta. I mam jeszcze tą mini zonię. Mam mini zonię, to to nie muszę jej ulepszać do końca. To na kryta będzie spoko. Teraz te itemy mają strasznie dużo A P.
Błędy dowodzą, że przynajmniej próbujesz.
A. Czuję potrzebę zultowania kogoś. Nie! <laughs> Boję się! Dobra, ja ich tu zatrzymałem, nice. Myślałem, że tam umrę. Ale jednak nie. Dobra, nice. Trzeba odzwyczaić od G F A, no! <laughs> Trzeba próbować teraz innymi dźwiękami. W sumie w LoLu to aż tak... Tak e, ciężko chyba mnie przestraszyć. Przynajmniej tą G F A. W, w rybce to, to, to dużo łatwiej. Też wczoraj się nie dałem. Aż tak. <laughs> Chyba, raz mnie, chyba tylko dwa razy mnie wystraszyło wczoraj. Albo raz może? Nie pamiętam już nawet. Mam heala, jakby ktoś tu wlazł. Wlazł. Ach, jak uciekł.
Nie da się
Ledro wzdrygnęło, no tak, prawda. A, myślałem, że dostanę killa. Ech. Dobra, trzymam ich. W sumie ten Olaf jak zultuje, to moje Q go nie będzie trzymać. O! Duży damage. Cassiopeję trzymam. Nice. Nice, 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 nice. Dobra, jest. M G, co to za gra jest w ogóle jakaś mocarna. czterdzieści dwa kile mamy, oni dwadzieścia pięć tylko. O Jezu, ten klon tutaj przyleciał.
Koniec serii. Koniec serii.
Był dobry tro... ten. Gdzie latająca Dory? Y, już w piątek o dziewiętnastej. <laughs> Zapraszam na Dory w piątek o dziewiętnastej. Ja, ja w tą rybę tylko raz w tygodniu, bo nie, bo nie mam psychy. W piątek gramy w rybę. Ten piątek i w następny. Dobra, mam ulta. Chciałbym żadnego ulta wrzucić. O! Nie był najładniejszy ult, ale trochę tam damage'u zawsze wrzuciłem. O, o. Uciekam. Teraz już nie mam zoni, muszę pamiętać. Dobra, nie mogę iść po heala, bo ten Blitzcrank mnie wyciągnie. Teraz już mnie nie wyciągnie. <laughs> Omega Shaco. O, uciekam. Wybombiaj. To jest, jest zgarnę heala sobie. Oni się healują? Dobra, w sumie tak. <laughs> W sumie no, głupie pytanie. Cassiopeia, Olaf, Yasuo. O my god. Myślałem, że on tarczę rzucił. Trwało. O, już mam ulta na trzecim. Spoko. Dwa itemy, a bije prawie dziewięćset tego. Damage'u, nice. O my god. O! Nie za dużo ten damage jakiś tam. O my god, nie, tu już Shaco! <gasps> Dobra, ja się shieldowałem. Zeskillowałem. Zostaw mnie! Dobra, nice. Zmarnował ulta. Znaczy nie zmarnował, tylko nie trafił po prostu nim. Dobra, wróżkowa Lux. Magia Wings mi pomoże może. O my god. O! On tam z ultem na pewno. O, pyk. Nie za dużo bije temu Olafowi. Ale dwadzieścia pięć tylko sekund cooldownu to mo można se używać. W sumie mam trzy tysiące golda. Zaraz na Rabadona będę miał. O nie, heal! O, zdąży... Ojej, pardon. Zdążyłem na heala, nice.
O! Złapałem ją, dobra, ulcik. Może to nie jest jakiś naj, największy damage, ale w sumie ona ma dużo H P. Jak mnie... Mm. Dostałem z tego. Z czego dostałem? Um... Z toporka. Hmm. Dobra, ale... Nie no, muszę kupić tego Rabadona. Muszę kupić Rabadona, jak się odnowię. Czy jak gold mi dojdzie. A Zonię następną. Dobra. Prawie sześćset A P, tysiąc dwieście z ulta bije, nice.
Wracam do akcji.
Te czterdzieści asyst mam? O my g. Nieźle. Choć tu ja mam heala, znaczy shielda, nie heala.
Pieniądze prosto do mojej kieszeni.
O, jak ją trafił. O, sorry, ja tu nie pomogę za dużo. To ja też uciekam. P G wlazł w to, dobrze. Złapię? Nie złapałem. No.
Kraina snu istnieje naprawdę.
Ups. Trochę bije ten Blitzcrank. O, mam go! Dobra. Combo. To coś tam bije. Ten Blitzcrank jest full A P? Prawie full A P. Próbuję, próbuję, ale nie da rady. No dobra.
Często stajemy się tym, czego się boimy.
Heala wezmę.
Nie bój się więc.
<laughs> Bo potrzebujemy many. To klon jest pewnie. Może nie? O my g, to nie był klon. Nice. Co? O nie, zmisowałem ulta. Myślałem, że on tam pójdzie, szlak. Pier- ale to jest pierwszy zmisowany ult dopiero. Także nie ma kapy jeszcze <laughs> bardzo. O, złapałem ją. Ale to nic nie da. O! Dobra, w sumie nie, nie bije za dużo temu Blitzcrankowi, ale on ma tylko buty na Magic Resisty. Buty na Magic Resisty są O P po prostu. Dobra. Zawsze coś tam poobijam. Te drugi ult zmisowany, ech. Ale na moją obronę to się spleszowała. <laughs> Dobra, złapałem Miss Fortune. Znaczy, tfu, Cassiopeję, nie wiem, co ja mam. Drugi raz już pomyliłem Cassiopeję z Miss Fortune, nie wiem czemu. A no tak. Moje Q go nie, za nie zatrzyma. Dobra, on tu umrze. O, nie trafiłem. Nice. Umarł. Ultem trafiłem. Dobra, mam go.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze, oni nam ani jednej wieży w ogóle nie wzięli, nice. Oho, Blitzcrank. O, jak go złapał. Dużo bije z tego ulta ten Blitzcrank. Ma chyba przeliczniki sto procent. O! O, ładny damage. Omega umarła, nice. Bardzo ładnie. O nie, coś czuję, że ja tu umrę. Ja... To mój koniec. O nie, myślałem, że tego Blitzcranka jeszcze mi się uda zdobyć, ale za, za blisko rzuciłem. To znowu trzy tysiące golda mam, nice. Dobra, Zonia i w sumie Void Staff. W sumie full build zaraz będę miał. Dobra, jeszcze tylko sobie tutaj zerknę na jedną rzecz. Um, dobra. O, dobry ult od Miss Fortune. Nie mogą puszować. Żeby mi się udało tego Blitzcranka. Tak! Zabiłem go! Nice. Dobra, trzymam go. Dobra, git. Oj, ten Garen tam umrze chyba. Nie? Dostał tarczę ode mnie. O my przeżył to jeszcze, what? Garen zaraz się wychiluje z pasywki sobie. Koniec gry? O, koniec gry, tak myślałem. Dobrze, no pięknie, pięknie.
Zwycięstwo!